Witam, witam, z Stasiek Staśkowski, dzisiaj drugi quiz Mapa Świata bez 20 losowych państw. Ale zanim w górę subskrybujemy, zaczynamy. Okej, to czego tutaj nie ma? Nie ma na pewno Stanów Zjednoczonych. Tutaj nam czegoś brakuje. Aha. Tutaj nam brakuje Nikaragui bodajże. Dokładnie. Nie ma też Salwador. Tutaj chyba wszystko jest. Tak, tutaj chyba wszystko. Na pewno nie mamy tutaj Iranu. Arabia Saudyjska też nieobecna. Irak, Egipt, RPA tutaj nie mamy. Nie mamy także Mozambiku. Czego tutaj jeszcze nie ma? Nigerii na pewno. Tam jest Gwinea. Dokładnie. W Europie nie ma Hiszpanii oraz Portugalii. Finlandii. Białorusi. Włoch także nie ma. To jest... Co to jest? To jest... Macedonii tam brakowało. Indonezji na pewno nie ma. Pewnie może jakichś wyspiarskich nie być. Kambodży jeszcze widzę nie ma. Tak? Dokładnie. Jednego kraju mi brakuje. Możliwe, że to jest jakieś w oceanie. Dobra, no. Zobaczmy tu. Tu wszystko chyba jest. Tutaj mamy wszystkie kraje.
To chyba są te, to są te. Jest Malawi. Tu wszystko jest. Malta. Cypr. W Europie jest wszystko. Nie, mogę tylko sobie powpisywać, takie jak Nauru. No to pewnie któreś z tych państw, ale... Albo... Seszele, dokładnie. Tak sobie spojrzałem tutaj i właśnie czegoś mi tu brakowało, bo tu są bodajże Komory, to jest Mauritius, a tu są Seszele, tak, dokładnie. No to nawet udało się odgadnąć, że dziwne, bo zazwyczaj te państwa Oceanii i Karaibów się losują i nie wiadomo, no bo też trzeba być jakimś bardzo dużym specjalistą, żeby to wiedzieć gdzie co jak. A więc dzisiaj udało się robić 100%, więc dziękuję za oglądanie, czapkę w górę, subskrypcję, pa, pa!